Cześć kochani, z tej strony Kornelia, dla niektórych Lady Colour. Witam Was w moim kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog będzie inny, bo będzie to słodki vlog. Miała być to niespodzianka, no ale niestety musicie najpierw przeczytać tytuł vloga, żeby go <laughs> obejrzeć, także tak. <laughs> Dzisiaj postanowiłam, że pokażę Wam, jak upiec tort. Jest to z mojej perspektywy najprostszy i jednocześnie najsmaczniejszy tort, jaki do tej pory robiłam. Robię ten tortek właściwie dla każdego członka mojej rodziny i robiłam też ten tort dla większości z moich przyjaciół. Niektórzy z moich przyjaciół dostali już ten tort po 2 razy, bo naprawdę uważam, że jest najfajniejszy, smakuje prawie każdemu i łatwo go upiec, a dodatkowo można go ozdabiać na wiele sposobów. Także dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak upiec taki tort od samego początku do samego końca, łącznie z dekoracją. Do tego, żeby upiec taki tort, potrzebne Wam jest przede wszystkim dobre nastawienie i wiara w to, że się uda. Ja w Was wierzę, także zaczynajmy. Chętnie pokażę Wam, jak to wszystko zrobić. Zanim zaczniemy, chciałabym Wam powiedzieć kilka słów o mikserze. Dlaczego? Ponieważ jest to najważniejsze narzędzie, którego będziemy dzisiaj używać. Ja osobiście używam miksera planetarnego i uważam, że jest to najlepszy mikser. Czym jest mikser planetarny? Jest to mikser, który ma taką oto końcówkę i ta końcówka oprócz tego, że kręci się w tą stronę, czy w drugą, w ten sposób, to kręci się jeszcze dodatkowo tak, czyli o się kręci jakoś w taki sposób. Jest to najlepszy mikser, aczkolwiek jeżeli nie macie takiego miksera, nie martwcie się, ponieważ do tego tortu bez problemu sprawdzi się też zwykły mikser ręczny z dwoma ubijaczkami lub z jedną ubijaczką. Z tą jedną ubijaczką będziecie musieli po prostu dłużej ubijać jajka, czy masło, czy krem, ale jak najbardziej taki mikser się nadaje. Co moim zdaniem nie nadaje się do tego tortu, nie nadaje się moim zdaniem Thermomix. Dlaczego? Dlatego, że wiele <laughs> razy już go wypróbowałam i mimo tego, że podążałam za przepisami i z książki Thermomixu, i z internetu, i przeglądałam wiele porad na ten temat, jak idealnie ubić bezę, jak idealnie ubić jajka w Thermomixie czy krem, uważam, że nie jest to dobre narzędzie, ponieważ Thermomix, mimo tego, że jest wielozadaniowym narzędziem i jest idealny do wielu rzeczy, nie nadaje się do ubijania śmietany czy bardzo puszystej bezy z dużą ilością cukru, ponieważ on moim zdaniem bardziej zbija, aniżeli ubija jajka czy śmietanę.
Także to by było raczej na tyle, jeżeli chodzi o miksery. Ja dzisiaj, jeszcze tylko <laughs> może powiem, że ja dzisiaj używam miksera mojej babci, ponieważ mój mikser planetarny jest w Rotterdamie, a jestem aktualnie jeszcze w Polsce w domu. Dodam linki do miksera, którego będę używać dzisiaj oraz do mojego miksera planetarnego, który mam w Rotterdamie, ponieważ uważam, że są to super miksery i super inwestycje. Teraz możemy zaczynać. Pieczenie naszego tortu zaczynamy od upieczenia biszkoptu. Najpierw upieczymy biszkopt, następnie przejdziemy do innych czynności, gdy biszkopt będzie nam spokojnie stygł. Jest to najprostszy biszkopt, jest to biszkopt, który nie wymaga użycia proszku do pieczenia, a wychodzi zawsze. Warunkiem jest idealne ubicie białek w naszym mikserze. <laughs> Do dzieła!
Do upieczenia naszego biszkoptu będziemy potrzebować 6 jajek, 3/4 szklanki cukru, 3/4 szklanki mąki pszennej, czyli zwykłej mąki tortowej oraz 1/4 szklanki mąki ziemniaczanej. Może być to również skrobia ziemniaczana. Jest to jedno i to samo, nieważne co wybierzecie w sklepie. Zaczynamy od oddzielenia białek od żółtek, przy czym białka przenosimy do misy miksera, a żółtka umieszczamy w małej miseczce obok. Będziemy ich później używać. Staramy się to zrobić jak najdokładniej. Zwracamy uwagę na to, aby żółtka nie trafiły do naszych białek, ponieważ później będzie nam bardzo trudno dobrze ubić białka. Zwracamy również uwagę na to, aby żadne ze skorupek nie znalazły się w naszych białkach. Kiedy nasze białka znajdują się już w mikserze, po oddzieleniu ich od żółtek zaczynamy ubijać nasze białka na najwyższych obrotach miksera. Ubijamy je do momentu, kiedy uzyskamy sztywną i puszystą pianę. W momencie, kiedy zauważamy, że nasza piana z białek jest już sztywna, zaczynamy odmierzać cukier. Odmierzamy 3/4 szklanki białego, jak najmożliwiej drobnego cukru. Nie używamy aczkolwiek cukru pudru, staramy się używać zwykłego, białego, drobnego cukru. Możecie znaleźć taki cukier w sklepach i tak <laughs> jest różnica między zwykłym cukrem a cukrem drobnym, cukrem do wypieków. Taki cukier łatwiej rozpuści Wam się w białkach i po prostu lepiej się rozmiesza. Cukier zaczynamy dodawać partiami do naszych ubitych białek, dalej ubijając na najwyższych obrotach. Jedynie w momencie, kiedy dodaję cukier, odrobinę zmniejszam obroty, zakładając, że mam 4 poziomy, zmniejszam na trzeci lub drugi poziom i natychmiast w momencie, kiedy dodam cukier, zwiększam te obroty.
Kiedy nasze białka są ubite, a piana z cukrem jest błyszcząca, powoli dodaję żółtka. Żółtka dodaję pojedynczo i kolejne żółtko dodaję dopiero w momencie, kiedy poprzednie jest w pełni wmieszane do naszej błyszczącej piany. W dalszym ciągu ubijając na najwyższych obrotach. Nie przestaję ubijać aż do momentu, kiedy wszystkie białka mam wmieszane. Następnie odmierzam 3/4 szklanki mąki pszennej i dopełniam szklankę mąką ziemniaczaną, czyli dodaję 1/4 szklanki mąki czy skrobi ziemniaczanej. Suche składniki dodaję na raz do miksera i włączam mikser na najniższe obroty na dosłownie kilka sekund, a następnie dosłownie na 2-3 sekundy na najwyższe obroty. Jeżeli nasze białka są dobrze ubite, możemy spokojnie dodawać mąkę w ten sposób.
Ok, biszkopt jest już ubity. Taką foremkę o średnicy 20 cm wstawiam na papierze do pieczenia. Jeżeli pieklibyście swój biszkopt w foremce, która ma spód, wykładalibyśmy wtedy tylko i wyłącznie spód papierem do pieczenia. Nie wykładamy boków papierem do pieczenia, nie smarujemy ich masłem, nie smarujemy ich olejem, nic, zero kompletnie. Nasz biszkopt będzie idealny w momencie, kiedy my damy papier tylko i wyłącznie na spód naszego ciasta.
Miksery planetarne mają do siebie to, że ich misy odblokowują się w specyficzny sposób, mianowicie poprzez przekręcanie ich w prawo lub w lewo. Po odblokowaniu mojej misy przekładam moją masę biszkoptową do foremki o średnicy 20 cm, pamiętając o tym, aby nie smarować brzegów formy żadnym tłuszczem oraz aby wyłożyć spód formy papierem do pieczenia. Po przełożeniu całej mojej masy staram się ją wyrównać w formie, a następnie przekładam mój biszkopt na blaszce do piekarnika rozgrzanego do 175 stopni Celsjusza na około 30-40 minut.
Nasz biszkopt jest już w piekarniku, a ja chciałabym Wam pokazać, jak zrobić idealny krem maślany, którym będziemy ozdabiać nasz tort. Będziemy robić krem maślany na bazie szwajcarskiej. Dlaczego krem maślany na bazie szwajcarskiej? Ponieważ jest to z mojej perspektywy najlepszy krem. Najłatwiej się na nim pracuje, najładniej wygląda. Jest najgładszy ze wszystkich kremów i uwierzcie mi na słowo, <laughs> ja już wypróbowałam wiele kremów i To jest tylko i wyłącznie moje doświadczenie, aczkolwiek uważam, że jest to naprawdę najfajniejszy krem. Nie ma porównania, jeżeli chodzi o zwykły krem maślany. Można oczywiście też używać mascarpone ubitego ze śmietaną, aczkolwiek nie uzyskamy takiego fajnego efektu i jest to też o wiele trudniejsze pracowanie na mascarpone i śmietanie, ponieważ te produkty pod wpływem ciepła Waszych rąk zaczynają się ważyć i oddziela się serwatka od tłuszczu i Wasz krem nie wygląda już tak ładnie, jak mógłby, w przeciwieństwie do kremu maślanego, który nie rozdziela się na różne części <laughs> i dlatego możemy go maltretować. <laughs> Także zaczynajmy.
Nasz krem na bazie bezy szwajcarskiej zaczynamy od zrobienia bezy szwajcarskiej. <laughs> Mianowicie rozdzielamy 6 białek od żółtek. Tym razem musimy bardzo uważać na żółtka, ponieważ żadny z żółtek nie może dostać się do naszego kremu. W momencie, kiedy oddzielimy starannie nasze białka, odmierzamy 1,5 szklanki cukru. Ja niestety <laughs> nie miałam już więcej cukru, więc użyłam pół szklanki zwykłego cukru i jedną szklankę cukru pudru. Następnie przenosimy naszą mieszankę na kąpiel wodną, gdzie doprowadzamy do momentu, aż cały cukier rozpuści się w białkach, cały czas mieszając, tak aby nie zrobiła się jajecznica. Gdy rozpuścimy już nasz cukier w białkach, przelewamy naszą mieszankę do misy miksera i zaczynamy ubijać na najwyższych obrotach. Ubijamy naszą bezę do momentu, kiedy w pełni się ostudzi i będzie sztywna, piękna i błyszcząca. W momencie, kiedy nasza beza staje się piękna i błyszcząca, dodajemy masło. Będziemy dodawać powoli, stopniowo 450 g masła, które musi być w temperaturze pokojowej. Jeżeli nie będziemy dodawać masła, które jest w temperaturze pokojowej, będziemy mogli po prostu zniszczyć sobie nie tylko krem, ale i mikser, ponieważ mikser nie będzie w stanie ubić 450 g masła razem z białkami, które jest prosto z lodówki. Bardzo zależało mi na tym, żeby nagrać Wam to, jak wygląda krem w trakcie ubijania, ponieważ krem w pewnym momencie zaczyna się ważyć i jest to moment, w którym nie możecie się przestraszyć. Tak się stanie i tak wygląda za każdym razem robienie kremu maślanego na bazie bezy szwajcarskiej. O, zobaczcie tutaj. To wygląda jak zważona śmietana. I to jest moment, w którym musicie dalej ubijać. I jeżeli będziecie tak dalej ubijać, to dosłownie po kilkunastu, może kilkudziesięciu sekundach uzyskacie piękny, gładziutki krem maślany na bazie bezy szwajcarskiej. Popatrzcie tylko, ja właśnie będę sprawdzała na szpatułce, czy mój krem jest gładki. Tak, jest gładki i nie widać śladu po zwarzonym kremie. W tym momencie możecie też pofarbować Wasz krem. Ja używam barwników firmy Wilton, do których dodam link. Dodałam jedną kropelkę i uzyskałam taki oto pudrowy, kremowy róż. Możecie spokojnie ubijać krem. Następnie przekładam krem do rękawów cukierniczych. Przekładam krem do rękawa cukierniczego bez końcówki oraz do rękawa cukierniczego z końcówką. Do przełożenia kremu do rękawa wykorzystuję shaker z czasów, kiedy byłam jeszcze fit influencerką. No, te czasy minęły, <laughs> aczkolwiek shakery zostały i są naprawdę bardzo przydatne. Ja polecam Wam użyć właśnie shakera, czy to też wysokiej szklanki. Taki krem możecie spokojnie przechowywać w temperaturze pokojowej, dopóki nie będziemy tortu dekorować. Do drugiego rękawa przekładam dużo mniejszą część mojego kremu, ponieważ będzie to tylko część, którą będę dekorować samą górę tortu. Wy w zależności od tego, jakie dekoracje zaplanujecie, będziecie musieli również rozplanować, ile kremu przełożycie do rękawa z końcówką, a ile do rękawa bez końcówki. Następnie przygotowuję składniki do złożenia mojego tortu. Mam gotowe biszkopty oraz dodatki.
Teraz czeka na nas najfajniejsza część zabawy, czyli składanie tortu. Mam nadzieję, że będziecie mieli w tym momencie już wszystko przygotowane. Ja mam biszkopty, mam ciasteczka, mam owoce, mam krem i zaraz będę ubijać też moją śmietanę. Do środka tortu będę używać malin mrożonych. Możecie spokojnie używać mrożonych malin, bo są świetne, naprawdę pomagają utrzymać tort, a smakują bardzo podobnie. Nie posypuję ich, oczywiście możecie też użyć świeżych, jeżeli takie macie. Nie posypuję ich cukrem, ponieważ będę słodzić śmietanę. Do nasączenia tortu używam zwykłej herbaty z cukrem, sprawdza się najlepiej. Możecie też nasączyć tort kawą lub płynem z alkoholem, jeżeli lubicie takie torty. Ja staram się unikać, tak właściwie nigdy nie nasączam tortu alkoholem, ponieważ sama tego nie lubię i często zanoszę torty na imprezy czy w miejsca, gdzie są małe dzieci, które bardzo tego nie lubią zazwyczaj, no i oczywiście nie powinny tego jeść. Dodatkowo do Waszego tortu możecie dosypać jakichś fajnych dodatków. Ja dzisiaj będę używać takich małych holenderskich ciasteczek, które przywiozłam z Rotterdamu.
Są to ciasteczka o takim piernikowym posmaku. Wy możecie dodać Kinder Bueno, Snickers, jakiekolwiek batoniki lub czekoladę, którą lubicie. Możecie dodać też kajmak, który wcześniej możecie delikatnie podgrzać, żeby łatwiej było Wam go rozsmarowywać. Lub możecie zrezygnować z tego typu dodatków i pozostać tylko i wyłącznie przy owocach. Taki tort też smakuje świetnie. Do samych malin szczególnie polecam wtedy nasączyć tort zieloną herbatą. Jest to idealna opcja na letnie imprezy. Także możemy zaczynać składać nasz tort.
Do przełożenia naszego tortu używam dwóch śmietanek trzydziestek. Są to dwie małe śmietanki, które muszą być koniecznie z lodówki. Tak schłodzone śmietanki przelewam do misy miksera oraz zaczynam je ubijać na początku na średnich obrotach, ponieważ śmietanka pryska, a później na najwyższych obrotach. Następnie dodaję na takie dwie śmietanki około 4-5 łyżek cukru pudru, w zależności od tego, co będziecie dodawać do środka i czy będziecie słodzić owoce, czy nie.
Czas złożyć nasz tort. Jest jedna rzecz, która jest ważna do tego, aby udekorować nasz tort i jest to szpatułka, która powinna być prostopadle zakończona. Ja byłam święcie przekonana, że mam tą szpatułkę ze sobą, aczkolwiek okazało się, że jednak została w Rotterdamie, dlatego postanowiłam ją sobie wyciąć. Chodzi o to, że potrzebujecie coś, czym wygładzicie boki tortu. Ja tego nie mam, ale sobie to zrobiłam. <laughs> I Wy też możecie coś takiego na pierwszy raz zrobić. Możecie też iść do Tesco, bo z tego co pamiętam, tam była taka fioletowa szpatułka z taką drugą różową w komplecie i było to bardzo niedrogie. Aczkolwiek cała reszta takich naprawdę dobrych szpatułek jest stosunkowo droga i może to nie być dobry pomysł jak na pierwszy raz, ponieważ chodzi też o to, żeby zrobić ten tort po prostu w domu, bez nakładu bardzo dużych wydatków i zrobić to w taki sposób, żeby była to zabawa. A więc ja mam dzisiaj <laughs> takie coś zamiast szpatułki, ale mam nadzieję, że damy radę. To zaczynajmy składać tort.
Zaczynam składanie tortu na mojej magicznej desce, która jest deską do serów, aczkolwiek sprawdza się idealnie do składania tortu. Wkładam do mojego rantu biszkopt, który nasączam herbatą. Następnie wypełniam brzegi kremem maślanym, który wcześniej przygotowaliśmy. Do tego nakładam bitą śmietanę, maliny oraz ciasteczka.
A następnie powtarzam proces aż do momentu, kiedy skończą się moje biszkopty. Bardzo ważne wypełnienie jest brzegów właśnie kremem maślanym, ponieważ staje się on sztywny, co sprawia, że bita śmietana nie wychodzi bokami w momencie, kiedy tort opada pod własnym ciężarem i nie formują nam się takie boczki tortu, można powiedzieć, tak można to określić. Jednym z moich trików jest włożenie samego spodu biszkoptu na samą górę tortu, tak aby był gładszy. Następnie przechodzę do pokrycia mojego tortu pierwszą warstwą kremu maślanego. Jest to bardzo ważna warstwa, ponieważ sprawia ona, że zamykam wszystkie okruszki w tej właśnie warstwie i dzięki temu nie przedostają się one do kolejnej warstwy, przez co tort jest o wiele, wiele gładszy. Jak widzicie, w tym momencie zaczynam nakładać drugą warstwę. Najlepiej nakłada się ją wstępnie rękawem cukierniczym, a następnie wygładza się ją szpatułką. Normalnie używałabym małej metalowej szpatułki, <laughs> ale niestety okazało się, że ją również mam w Rotterdamie. Dodam link do takiej szpatułki pod filmikiem. Pamiętajcie, że zanim zaczniecie wygładzać wszystko dużą plastikową szpatułką, należy rozprowadzić krem po całym torcie. Jeżeli nie zrobilibyście tego, krem mógłby zacząć przyklejać się do Waszej szpatułki oraz odrywać od tortu, co sprawiłoby, że tort nie byłby gładki. W tym momencie zaczynam wygładzać boki tortu po raz pierwszy. Jest to pierwszy etap, w którym tak staram się chociaż trochę to wygładzić. Następnie sprawdzam, gdzie mam dziury i łatam je. I wtedy przechodzę do właściwego wygładzania tortu. W momencie, kiedy załatam dziury i wygładzę mój tort, przechodzę do wygładzania góry tortu. Nie staram się aż tak bardzo, aby góra była idealna, ponieważ w moim torcie zaplanowałam, że będę ją dekorować i będzie pokryta kremem. Górę tortu możecie albo zawinąć tak jak ja, albo schłodzić i odciąć. Mówię o tym brzeżku. W tym momencie przechodzimy do najfajniejszej części dekorowania, czyli dekorowania końcówką i różyczkami. W tym momencie możecie puścić Wasze wodze fantazji, udekorować tort tylko i wyłącznie na górze, również po bokach, jak tylko chcecie. I w tym momencie dostajemy już gotowy tort. Tort prezentuje się w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja osobiście byłam bardzo zadowolona z efektu. Był prosty, ale efektowny.
Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik, że przepis był dla Was zrozumiały. Mam nadzieję, że wybaczycie mi moje błędy, ponieważ był to mój pierwszy raz. Ja również nie jestem profesjonalistą, robię to wszystko amatorsko w domu i wszystkiego właściwie, jeżeli chodzi o tego typu torty, uczyłam się również z YouTube'a czy to z Pinteresta. Chciałam dzisiaj nagrać dla Was ten filmik, abyście mogli mieć wszystko w jednym, abyście mogli zobaczyć, jaki krem, jaki biszkopt i jakie nadzienie będzie ze sobą grało, a jednocześnie będzie dla Was proste do wykonania. Taki tort jest wyjątkowym prezentem zarówno dla bliskich, jak i dla Waszych przyjaciół, dla chłopaka czy dziewczyny. Jeżeli robicie tort dla mężczyzny, warto oczywiście pofarbować krem na kolor brązowy lub biały, <laughs> aby nie był różowy, aczkolwiek uważam, że taki tort będzie idealnym prezentem dla przyjaciółki. Komentujcie, wyrażajcie swoje opinie, chętnie usłyszę, czego Wam brakowało w tym filmiku, co jeszcze chcielibyście zobaczyć, co warto dodać. Subskrybujcie kanał, jeżeli zależy Wam na tym, aby widzieć kolejne filmiki. Mnie również będzie miło, jeżeli zobaczę Wasze subskrypcje oraz komentarze. Do zobaczenia w kolejnym filmiku, który, mam nadzieję, będzie skupiał się już na szkole.